Koniec świata w listopadzie? Czy tajemniczy obiekt kosmiczny faktycznie zmierza w kierunku Ziemi, by spowodować globalną katastrofę? Teorie o zbliżającej się apokalipsie regularnie pojawiają się w mediach i internecie, a najnowsza z nich mówi o listopadowym zagrożeniu z kosmosu. Skąd biorą się takie alarmujące doniesienia? Często ich źródłem są błędne interpretacje danych astronomicznych, wyrwane z kontekstu wypowiedzi naukowców lub po prostu celowe dezinformacje. Niektóre z tych teorii opierają się na rzekomych obiektach, których istnienia nie potwierdzają żadne wiarygodne obserwacje astronomiczne. Warto wiedzieć, że nasza planeta jest stale monitorowana przez sieć teleskopów i systemów obserwacyjnych. Naukowcy z NASA i innych agencji kosmicznych na całym świecie śledzą obiekty bliskie Ziemi, szczególnie te, które mogłyby stanowić potencjalne zagrożenie. Każdy większy obiekt, który mógłby zagrozić naszej planecie, zostałby wykryty z dużym wyprzedzeniem. Gdyby faktycznie istniało realne zagrożenie końcem świata w listopadzie, informacja ta nie byłaby tajemnicą znaną tylko autorom sensacyjnych doniesień, ale głównym tematem wszystkich poważnych mediów i komunikatów agencji kosmicznych na całym świecie. Dlaczego więc takie teorie są tak popularne? Ludzki umysł ma naturalną skłonność do fascynacji katastrofami i zagrożeniami. Dodatkowo, w czasach niepewności i szybko zmieniającego się świata, teorie o końcu świata mogą dawać złudne poczucie kontroli. Jeśli wiemy, kiedy nastąpi koniec, możemy się do niego przygotować. Historia zna już setki przepowiedni o końcu świata, które miały nastąpić w konkretnych datach. Wszystkie te przepowiednie łączy jedno, żadna z nich się nie sprawdziła. Listopad najprawdopodobniej będzie kolejnym miesiącem, który spokojnie przeminie bez kosmicznej katastrofy. Zamiast obawiać się niepotwierdzonych teorii, warto rozwijać krytyczne myślenie i czerpać wiedzę z wiarygodnych źródeł naukowych. Astronomia to fascynująca dziedzina nauki, która oferuje znacznie więcej niż sensacyjne doniesienia o końcu świata.